Dzień dobry, PowerItUp Serwis. Dzisiaj będziemy budować komputer dla klienta. Klient tutaj wyznaczył budżet, mieliśmy coś w tym budżecie złożyć fajnego, pod gierki. Kupiliśmy obudowę Kolink Observatory R G B Little. Do obudowy mamy rozdzielacz, czy tam kontroler R G B z pilotem, akcesoria montażowe. Obudowa jest dosyć mała, jeżeli chodzi o długość, natomiast jeśli chodzi o wysokość, standardowa obudowa, full size płyta A T X. Od góry, jeśli chodzi o zestaw portów, nie ma tu żadnej rewelacji, standardowo power, reset, U S B dwa jeden, dwie sztuki, U S B trzy zero czy tam trzy jeden, czy jakie mamy na płycie, jedna sztuka, wyjście mikrofonu, wyjście słuchawek. Od góry wiadomo, klasycznie filtry przeciwpyłkowy na magnesie. Obudowa budżetowa, ale fajna, cztery podświetlone wentylatory w standardzie, jedna z tańszych obudów, która to zapewnia. Mamy szklany przedni panel, tak samo jak boczny panel jest szklany. Po bokach, jak tutaj widać, ja wiem, że to kamera nie łapie zbytnio, to wygląda jak lity plastik, natomiast tutaj wszędzie są otwory zaciągające powietrze. Jeżeli chodzi o płytę główną, zwykła płyta główna M A T X, możliwość montażu dwóch dysków na interfejsie M dwa, P C I Express, możliwość montażu karty Wi-Fi na też M dwa. Pierwszy port na P C I Express Gen cztery, czyli to jest cztery zero P C I Express. Mamy z tą metalową obudową, powinno trochę pomóc przy ciężkiej karcie graficznej. Cztery sloty na pamięci D D R cztery, no i oczywiście socket tysiąc siedemset, chipset B sześćset sześćdziesiąt. Fajna płyta, dosyć duża sekcja zasilania. Procesor. Mamy tutaj i pięć dwanaście sześćset K F, procesor K, czyli odblokowany. Nie posiada zintegrowanego układu graficznego, czyli to jest ta literka F. Oczywiście socket tysiąc siedemset, mamy sześć rdzeni po cztery przecinek dziewięć gigaherca w stoku. Plus do tego mamy jeszcze cztery Efficient Core, które mają trzy przecinek siedem gigaherca, o ile dobrze pamiętam. Więc mamy łącznie dziesięciordzeniowy procesor. Od razu też powiem, dlaczego wybór tego procesora. Niektórzy twierdzą, że nie warto, że lepiej kupić dwanaście czterysta F, Jest około trzysta tańszy, to prawda. Natomiast no jednak testy pokazują i zaraz tutaj wrzucę jakieś przebitki bez podkręcania na stokowych zegarach. No jednak dwanaście sześćset ma te paręnaście, dwadzieścia parę F P S-ów średnio w grach więcej niż dwanaście czterysta F. I wrzucę jakieś teraz przebitki, żeby to pokazać.
Pokażemy teraz kilka testów, jaka jest różnica między i pięć dwanaście czterysta a dwanaście sześćset w grach. Wiadomo, ta różnica w dużej mierze zależy od zastosowanej karty graficznej, to znaczy, jeżeli kupujemy budżetową kartę graficzną jak trzydzieści pięćdziesiąt czy trzydzieści sześćdziesiąt, ta różnica w F P S-ach będzie niewielka. Natomiast jeżeli już lecimy w taki middle end gaming, czyli jakieś trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt, możemy zyskać naprawdę dużo F P S-ów, tak jak tutaj widać w niektórych grach jest to nawet na poziomie trzydziestu F P S-ów więcej przy zastosowaniu dwanaście sześćset i piątki. E, użyta karta w testach to jest Radeon R X sześć tysięcy dziewięćset X T, czyli karta na poziomie w grze, wydajności w grach trzydzieści osiemdziesiąt Ti. Za trzydzieści siedemdziesiąt, trzydzieści siedemdziesiąt Ti te wzrosty F P S-ów będą odrobinę mniejsze, ale dalej będą całkiem odczuwalne, dając nam oczywiście odpowiedni zapas mocy dla nadchodzących gier, dlatego wybraliśmy droższy procesor, bo jednak ta różnica w cenie też przekłada się na realne zyski. Oczywiście przy zastosowaniu karty graficznej ze średniej lub wyższej półki.
Ok, tak jak pokazałem, jest drobna różnica między tymi procesorami. Według mnie jest to bardziej przyszłościowy procesor dwanaście sześćset K F. Niektórzy twierdzą, że Efficient Core są bezużyteczne w grach, czyli te cztery dodatkowe rdzenie, że tylko spadają F P S-y.
Przy wyborze procesora nie sposób nie wspomnieć o dyskusji toczącej się w internecie od prezentacji dwunastej generacji procesorów Intela, czyli o tym, czy Efficient Cores przeszkadzają czy pomagają w grach. Oczywiście można to przedstawić w ten sposób, wybrać takie tytuły, które będą na e-coresach traciły, wybrać też takie tytuły można, które będą na e-coresach zyskiwały. Dlatego postanowiliśmy przedstawić test dla czterdziestu tytułów. Jak to się przedstawia? Spadek wydajności przy włączonych e-coresach powyżej jednego procenta, czyli załóżmy, że ten jeden procent to jest granica, przy której jesteśmy w stanie zauważyć tą, ten, ten spadek w jakikolwiek sposób, dla oczywiście uśrednionej wartości F P S-ów.
E, mamy dziewięć tytułów, które odnotowały spadek, najniższy minus jeden przecinek trzy procent, najwyższy tutaj Metro Exodus wybija się na czoło stawki minus prawie dziesięć procent, więc bardzo zauważalny spadek. Z drugiej jednak strony mamy osiemnaście gier, które zyskały powyżej jednego procenta i piętnaście gier, które zyskały powyżej dwóch procent. I tutaj przy takich tytułach jak Far Cry czy Ghost Recon mamy zyski na poziomie ponad dwunastu procent, więc też bardzo odczuwalne. Jeżeli chodzi o jeden procent low F P S, czyli ten najbardziej odczuwalny dla nas moment, kiedy po prostu czujemy, że komputer nie wyrabia, że gra się na chwilę przycina, mamy jakiegoś input laga, sytuacja wygląda podobnie. To znaczy ogólnie trzynaście gier odnotowało jakieś spadki, chociaż tak naprawdę dziewięć gier, yy, można by było powiedzieć, że ma spadek F P S-ów poniżej jednego procenta. I tutaj znowuż na, na czele tej gorszej stawki jest Metro Exodus. Z drugiej jednak strony dwadzieścia trzy gry zyskały jakieś, jakiekolwiek procenty, natomiast dwadzieścia jeden gier zyskało powyżej dwóch procent, czyli też już zauważalne jakieś różnice. Może będą odczuwalne, może nie, zależy od gry. Natomiast też trzeba powiedzieć, z drugiej strony mamy takie tytuły jak For Honor czy Total War, które zyskały na poziomie trzydziestu trzech procent, czyli jednej trzeciej wydajności w low F P S-ach, więc bardzo odczuwalne. E, ogólnie Far Cry sześć, Death Stranding też bardzo duże wartości, powyżej dwudziestu pięciu, około dwudziestu pięciu procent, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem procent. To są bardzo duże zyski przy włączonych e-coresach. Więc nie, nie możemy jednoznacznie określić, że e-coresy są złe dla gier. Są po prostu gry, które dobrze sobie radzą z e-coresami, są też tytuły, które sobie z e-coresami nie radzą zbyt dobrze, ale jak widać, jednak przewagę mają te gry, e, liczebną przewagę mają te gry, które jednak korzystają z e-coresów, są w stanie wyciągnąć z nich dodatkowe F P S-y. Tutaj mamy uśrednione wyniki. Wychodzi na to, że w e-cores, że z włączonymi e-coresami mamy troszeczkę większy zysk, szczególnie w tym jeden procent low F P S. E, Test został wykonany na i siedem trzynastej generacji oraz czterdzieści dziewięćdziesiąt od Nvidia.
Więc stąd też te wyniki są dosyć duże. Wiadomo, że dla różnych procesorów, dla różnych kart graficznych możesz to troszkę inaczej rozkładać, ale przede wszystkim E-coresy nie tylko wykorzystujemy w grach, bo w ogóle nie do tego zostały zaprojektowane, ale jeżeli na przykład gramy i jednocześnie streamujemy, ewentualnie gramy, mamy odpalonego jakiegoś Discorda, jakąś przeglądarkę, to de facto E-coresy pomagają nam nie tracić tak dużo F P S-ów z gier, więc ogólnie nie jest to technologia, której trzeba się bać. Jeżeli oczywiście twoje ulubione dwie, trzy gry są na tej dolnej stronie wykresu, czyli są to gry, które typowo tracą na włączonych e-coresach, możesz w każdej chwili wyłączyć E-cores w BIOSie. Natomiast w większości przypadków nie jest to wymagane, a nawet powiedziałbym, że nie jest to zalecane. Tyle słowem tej dyskusji o e-coresach, sorry za taki mały off-topic.
Ale przejdźmy dalej. Dysk. E, tutaj nie szaleliśmy, no bo też mamy jakiś wyznaczony budżet przez klienta. To jest jeden terabajt, oczywiście M dwa N V M E, generacja trzecia, trzy tysiące trzysta odczytu, dwa tysiące sześćset zapisu, od P N Y terabajtówka, taki bardzo, bardzo zwykły, szybki dysk S S D N V M E. Oczywiście na interfejsie M dwa. Jeśli chodzi o RAM, tutaj wybór padł na Kingston Renegade. To są D D R cztery, trzy tysiące sześćset megatransfer per second, czyli jeżeli ktoś woli inaczej trzy tysiące sześćset megaherców. trzydzieści dwa giga ten kit zawiera, są to dwie kości po szesnaście gigabajtów. Są one w R G B, chociaż to akurat jest wynik tego, że cena była bardzo fajna, bo szukaliśmy kości, które będą miały trzy tysiące sześćset megaherców i które jednocześnie będą miały w miarę sensowne C L, więc jak na szesnastogigową kość C L szesnaście to jest bardzo fajny wynik, a taką właśnie, takie właśnie cycle latency prezentuje ten, ten RAM. Zasilacz. Kolink ma certyfikat osiemdziesiąt plus. Jest to teoretycznie niemiecki brand. Czy jest to naprawdę niemiecki brand, czy pakowany w Niemczech? Nie będę się na ten temat wypowiadał. Natomiast no, nie ma co ukrywać. Wzięliśmy go z dużym zapasem mocy, żeby się nie obawiać właśnie tego, że no, nie jest to topowy producent, a i topowym producentom zdarzają się wtopy. No, cena tego zasilacza pozwoliła nam po prostu wydać więcej na kartę graficzną. Ogólnie tak, nie polecam montować jakichś super tanich zasilaczy. My nie montujemy żadnych zasilaczy bez certyfikatu. Zasilacz, świetna cena, jak na osiemset pięćdziesiąt watów ten zasilacz jest tańszy od większości siedemset, które mają osiemdziesiąt plus.
A nie powiem już w ogóle o jakichś zasilaczach osiemdziesiąt plus, Gold, Platinum, Titanium, no bo to już w ogóle jest inna półka cenowa. To jest zasilacz, który, no wiadomo, nie jest to Chińczyk z Allegro za siedemdziesiąt złotych, no bo czegoś takiego nie montujemy, no ale to jest zasilacz, który kosztuje ponad sto złotych mniej niż na przykład Modecom Vulcano siedemset czy tam siedemset pięćdziesiąt, więc jest oszczędność dosyć spora, a na ten komputer siedemset to jest absolutne minimum moim zdaniem, do to wzięliśmy osiemset pięćdziesiąt. No i teraz druga rzecz, którą udało nam się, na której udało nam się zbić koszty. Klient chciał, żeby komputer był złożony na trzydzieści siedemdziesiąt Ti, więc taka karta jest. Jest to karta od E V G A, jest to karta fabrycznie nowa, którą udało nam się kupić z dużą przeceną, bo prawie czterysta złotych. I ta karta pochodzi z czternastodniowego zwrotu. Jak wiecie, jak coś kupujecie przez internet, macie czternaście dni na zwrot tego produktu, więc karta była sprzedana, wróciła po zwrocie, karta została sprawdzona przez serwis sprzedawcy, jest sprzedana jako w stu procentach sprawna, z pełną gwarancją, czyli tak jak producent tutaj przewidział, od dnia zakupu, jak były trzy lata, bo na dziewięćdziesiąt procent ona ma trzy lata gwarancji, tak jest trzy lata gwarancji, nie ma tutaj tego, że tracimy te ileś tam dni, które poprzedni użytkownik ją trzymał. Gwarancja jest pełna, niczym się tutaj nie przejmujemy. Nawet z zasilaczem pozwoliło nam to oszczędzić niemalże pięćset złotych, więc to jest nasza karta graficzna. Jeśli chodzi o ślady montażu, no to nie wiem, czy to będzie tutaj widać. Jest gdzieś jakiś tam ślad montażu i to jest wszystko. Jeżeli chodzi o kartę, jest super. Na backplate'cie nie mamy nic, żadnej ryski, nigdzie na plastiku żadnej ryski, wszystko jest super. Więc takie usługi też świadczymy, my zawsze proponujemy jako alternatywę, jeżeli jesteśmy w stanie coś z podzespołów znaleźć na właśnie jakimś outlecie, przecenie, ale tylko jeżeli jest to w pełni wartościowy sprzęt, czyli posiada pełną gwarancję, nie ma żadnych uszkodzeń, nie był na serwisie gwarancyjnym, to też oferujemy zawsze klientowi jako alternatywę. No i ostatnia rzecz. Klient chciał chłodzenie, które będzie podświetlane, a my z doświadczenia wiemy, że akurat i piątkę dwunastej generacji dwanaście sześćset K F jest ciężko wychłodzić.
Więc postanowiliśmy kupić chłodzenie od Silver Monkey, to jest chłodzenie A I O, czyli All-in-One. dwieście czterdzieści milimetrów, chłodnica, dwa wentylatory, blok wodny, podstawa bloku wodnego wykonana z miedzi. Według Intela ten procesor ma sto dwadzieścia pięć watów przy standardowym taktowaniu i sto pięćdziesiąt watów T D P, oczywiście cały czas mówię, przy turbobooście. Dlatego wzięliśmy chłodzenie, które ma dwieście pięćdziesiąt watów T D P.
You look at me. I know I never felt this before. You here with me, it's all I need. I got this love, love, love that I'm dreaming about. I got this love, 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 got me singing out loud. You come and take me higher. There's no denying you the one. I got this love, yeah. I got this love, yeah.